No ja oglądam T V N przeważnie.
Dlaczego akurat T V N?
Jakoś lubię te, te kanały, no więc nowych, młodych, y, ambitnych ludzi, którzy dążą do, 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 do celu takiego, żeby wszystko, no na razie jeszcze nie widzę.
A publicz... Nowych szukamy, młodych osób. Takich nie ma w Sejmie jeszcze. Nie widzi pani.
Nie.
Jak pani myśli, większość idzie po pieniądze tylko do Sejmu? Jak działa służba zdrowia teraz? Ile się czeka?
Absolutnie fatalnie słabo. No długo się czeka na, na lekarzy, po kilka miesięcy. No, no oni dają i odbierają w inny sposób, także to jest takie w zasadzie.
Bo dużo osób myśli, że Duda im dał tą przynajmniej.
No oni dają i odbierają w inny sposób, także to jest takie w zasadzie.
Bo dużo osób myśli, że Duda im dał tą przynajmniej. Czy jest drożyzna? Sonda internetowa. Czy jest drożyzna? Jak pani sobie radzą z drożyzną?
Ja, drożyzna jest bardzo drożyzna.
Tak? Co najbardziej zdrożało według pani?
Wszystko zdrożało, tak.
Wszystko.
Mięso bardzo zdrożało, wędliny, warzywa bardzo zdrożały, tak.
Warzywa teraz podobno. Dużo zdrożało, tak? Podobno cebula sześć złotych, pomidory dwadzieścia.
Tak, najbardziej też i warzywa.
Skąd ta drożyzna? Przez kogo? Czy rząd ma wpływ, czy wojna, czy sytuacja na świecie? Jak pani to ocenia?
Wszystko, na, wszystko, wszystko naraz ma.
Jak sobie rząd radzi według pani? Jest pani zadowolona?
Nie.
Są trzynastki, czternastki, pięćset plus, jakiś tam węgiel darmowy. Jak pani to ocenia wszystko? Pomogło to ludziom, czy nic?
No oni dają i odbierają w inny sposób, także to jest takie w zasadzie.
Bo dużo osób myśli, że Duda im dał tą trzynastkę, czy tam Kaczyński. Rząd ma swoje pieniądze według pani? Czy rząd ma swoje pieniądze?
A ja wiem, czy ma. No nie ma, no to, to wszystko są nasze pieniążki, oczywiście.
Czy z, poda- czy z podatków bierze? Rząd nie ma.
Nie ma.
Ile posłów powinien zarabiać?
To, to wszystko są nasze pieniążki, oczywiście.
Rząd nie ma.
Nie ma.
Tak na miesięcznie.
A miesięcznie, no, no jakieś pięć tysięcy, niech zobaczą, jak się żyje.
Na K M L powiedzmy dwa, dwa, trzy czasami. Jak dobrze pójdzie. Przeżyliby za tyle?
No, szczególnie w dużym mieście.
Czy za Tuska, czy za Tuska się lepiej pani żyło? Za Tuska, za tamtego rządu. Też źle.
Też nie.
Czyli co, nowych szukamy, młodych osób.
Nowych, młodych, ambitnych ludzi, którzy dążą do, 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 do celu takiego, żeby wszystko, no na razie jeszcze nie widzę.
Takich nie ma w Sejmie jeszcze. Nie widzi pani.
Nie.
Jak pani myśli, większość idzie po pieniądze tylko do Sejmu?
Tak.
Czyli pani myśli, po, po jedno.
Tak, tak, tak.
I za dużo ich tam siedzi, czterysta osób ponad. Nie, nie.
No, za nasze pieniążki.
Jak działa służba zdrowia teraz? Ile się czeka?
Absolutnie fatalnie służba zdrowia.
Jak, jak u pani to wyglądało? Ile się czekało?
No długo się czeka na, na lekarzy, po kilka miesięcy, no także no ja, nawet się nie można do zwykłej przychodni swojej, nie można się dodzwonić, dostać się do lekarza rodzinnego, oczywiście.
Tyle lat pa, pani płaciła składki? Nie odbierają?
Także no jest fatalnie.
Czyli coś musi się zmienić w tym, na tym.
To tu na służbie zdrowia to
Czy są leki darmowe? Miały być leki darmowe.
no ja nie mam leków darmowych, nie, nie.
Nie obejmują pani.
Ja
Czy rozwija się kraj, buduje się coś w Polsce, pani jedzie przez kraj?
tak, tak, no to tutaj to się rozwija, nie mówię.
Ale prezydent pieniądze z Unii czy, czy z rządu?
No, no z Unii, no nie, przecież nie z rządu.
A, a kto blokuje te pieniądze z Unii teraz? T K P O.
No kto? No rząd blokuje.
Rozumiem.
No i ten, jak mu tam z, z...
Jak sobie radzi Kaczyński? Jest pani zadowolona z Kaczyńskiego, z prezesa?
Nie, absolutnie.
Nie, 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 nie ma szans.
Mm.
A Morawiecki?
Absolutnie.
Jaką telewizję oglądać? Skąd informacje? T V N, T V P, Polsat?
To różnie bywa.
Gdzie jest najwię- najwięcej prawdy według pani?
Najwięcej prawdy.
No gdzie takie naj- najbardziej rzetelne informacje?
No ja oglądam T V N przeważnie.
Dlaczego akurat T V N?
Jakoś lubię te, te kanały, no więc
A publiczna, a publiczna jak sobie radzi z wiadomościami?
no myślę, że tak mniej więcej porówni sobie.
Porówno, porówno.
No.
Od czego powinien nowy rząd zacząć, żeby pani była zadowolona? Od czego, po wyborach? Jaki temat ruszyć pierwszy?
Hmm. Dla mnie to służba zdrowia.
Czyli tutaj, pani tutaj widzę większy problem.
Tak.